W miniony piątek sieradzki amfiteatr rozbrzmiał muzyką. Na scenie zaprezentowali się Justyna Majkowska i Piotr Cajdler, a gwiazdą wieczoru był zespół Ira. Koncerty przyciągnęły prawdziwe tłumy.
Płaczą matki, płaczą dzieci, lecz nie wzruszą swoich bogów. Wokół pola pełne modlitw, miasta pustych domów, usta pełne pustych słów, co ich nie chce chyba nikt. Noc i noc i świt i świt, spadające łzy, spadające łzy jak gwiazdy, gdy nie widzi nikt.
Była to kolejna odsłona cyklu Letnie Granie. W najbliższy piątek w amfiteatrze wystąpi Klaudia Szarowska i zespół Enej. Będzie to ostatni z tego cyklu koncertowy wieczór.